Cofōmy sie w czasie. Jeszczech tyj maszyny czasu niy zmōntowała, ale je rok 1727, sōm my na Czułowie, to je takŏ dzielnica Tychōw. Na tyn rok stoi sam ôziym chałup, a w tych chałupach miyszkajōm chałupnicy. Co to je chałupnik? Dlŏ wŏs dzisiŏ to je ftosik, fto, dejmy na to, cwitry dōma dziergŏ i potym je przedŏwŏ, czyli praca nakładczŏ, ale to niy tak. Chałupnik dŏwnij to bōł taki człek, kery mioł ino chałupa, abo ta chałupa dzierżawiōł. No powiycie, fajnie mioł, mioł chałupa, ale z czego wtedy ludzie żyli? Ano z tego, co było naokoło, a naokoło była ino ziymia i chałupnik żył z tego, co zarobiōł na polu, cudzym polu. Czyli to byli take ludzie bez roli, z chałupōm, abo ta chałupa wynajmowali. Rok 1800 to już tych chałup było 14. Jak padajōm statystyki, w kożdyj chałupie miyszkało kole 10 ludzi. A terŏzki sam widzymy familoki. Jŏ wōm powiym, że Tychy były przewidziane jako sypialnia dlŏ cołkigo wojewōdztwa ślōnskigo. I te dōmy tam w cyntrum sōm inaksze, no żeście ze mnōm sie przekludzili przez plac Baczyńskiego i przez ôsiedle A. A sam sōm jedyne familoki, kere sie ôstały. Jŏ zawsze padōm, że dziołcha z familoka, no to je tak trocha niyprŏwda, bo jŏ je z Kamienicy, ale cołkŏ moja rodzina miyszkała w familoku i dlŏ tych, co niy wiedzōm, co to je familok i jak sie w familoku miyszkŏ, to wōm powiym. W familoku je miyszkanie, kere sie mianuje ajncla. Ajncla mŏ 36 metrōw kwadratowych i moja cołkŏ familijŏ w takich ajnclach miyszkała. Powiym wōm, że w takij jednyj ajncli to były trzi pokolynia, czyli ôjce, dziecka, no i przeważnie babka, bo dziadek to abo na wojnie zginōł, abo go kajsik zabiło na kopalni, abo zwyczajnie umar. Czyli w takij ajncli tyż tak przeciyntnie miyszkało 10 ludzi. Tak że jŏ niy umia ôcynić, czy 10 ludzi we chałupie to było dużo czy mało, czy tyż Akurat mieli sie wygodnie. Las i rola na tyn czas dŏwały im, tym ludziōm, zatrudniynie. A Czułów, z czego ta nazwa? Niykere padajōm, że to ôd nazwiska piyrszego właściciela Czuły, a inksze zaś tak trocha niypiyknie padajōm, że ôn sie trocha inaczyj mianowoł. Jŏ wŏs terŏzki przekludza ku papierni, bo tam bōł taki piyrszy przemysł, kery dŏwoł trocha wiynksze zatrudniynie tym ludziskōm. Zaproszōm wŏs. Mie sie plac przed familokiym kojarzy z parōma rzeczami. Po piyrsze z klopsztangōm, kaj my sie zawsze huśtali. No dzisiej sam dziecka majōm piykny plac. Kojarzy mi sie tyż z chlewikami, kere mōm za plecami. No i z ôknami, kere sōm posztrajchowane na brōnotno abo na zielōno. No sam już je troszka inaczyj. Piykny plac, dziecka piyknie ôbleczōne. Już sie sam trzi razy wokōł tego familoka karli, coby nōm dziyń dobry pedzieć. No patrzcie, jak sōm te ślōnske dziecka wychowane, niy? A ôkna sōm posztrajchowane na biało. No trudnij to utrzimać w czystości, ale za to lepij widać. Ale chciałach wōm coś innego pedzieć. Take nojstarsze, nojbardzij znane nazwiska, kere sōm zwiōnzane z Czułowym, to sōm nazwiska rodziny Małkōw i Krzyżowskich. Na pewno te, co sōm z nimi spokrewniōne, to wiedzōm, ô czym gŏdōm, a te, co niy wiedzōm, to jŏ sie myślã, że sie poszukajōm w internecie abo kaj indzij, fto to taki bōł i co takigo zrobiōł do Tychōw. W 1885 powstała sam papiernia, a 2 lata potym zaczli budować ôsiedle dlŏ tych prziszłych robotnikōw, kere sam by mogli tak bardzij zakotwiczyć. Na samym poczōntku ta papiernia produkowała ino celuloza, potym już papiōr, potym sie rozwinyła i bōł taki ôkres w życiu tyj papierni, kedy sam ino w tym miejscu na cołkõ Polska produkowanŏ była lignina. No a ôstatnio to tyż kartōn. Jŏ wōm chyba niy musza gŏdać, że tak lignina, jak i kartōn, te produkty, ône zależōm ôd nowoczesnych maszyn. Jak sie rozchodzi ô Czułów, to dzisiej sam miyszkŏ 4,5 tysiōnca ludziskōw. To je takŏ liczba, no, padałabych, cołkiym piyknŏ, bo Czułów to je dzisiej dzielnica Tychōw, a w niyjednym wiynkszym polskim miasteczku je tyle samo ludzi.
Jŏ wōm kedysik padała, że nazwa Tychy to brzmiała piyrwotnie Teichau, ôd słowa Teich, staw. Na Czułowie je jedyn z wielu stawōw, kery sie mianuje Staw Jeżowa. Widzicie, piykne miejsce. Fajnŏ pogoda mōmy, a ôn je tyż do rybakōw, kere by sie sam chcieli cosik ułowić. Pytałach sie tego chopa, co sam wachtuje, co sōm sam za ryby. Ôn mi padoł, że wszyjske, bo ôn już je 15 rokōw niyspuszczany, ale ôd tych chopōw, co tam siedzōm, toch sie dowiedziała, że karpie na pewno. Tak że jak bydziecie chcieli przed wjazdym do Tychōw jakoś rybka złowić, no to sam mŏcie piyknõ możliwość, bo tam niydaleko je i przystanek, i tyn staw je przi drōdze. Stoja przed szkołōm podstawowōm na Czułowie, kerŏ powstała właściwie po rŏz piyrszy z inicjatywy ksiyndza Jana Kapicy i ôna tyż nosi jego miano. W 1933 roku tynże ksiōndz zakupiōł grōnty po to, żeby na tych grōntach stanyła szkoła. No i pora rokōw po tym sam ino były dwie klasy. Niy dwie sale, ale dwie klasy, piyrszŏ i drugŏ. Troszka po tym już było tych klas siedym, ale w sześciu salach. Wy sie dziwŏcie na piykny, nowomodny budynek, kery je z czerwōnyj cegły, taki trocha zbudowany w stylu eklektycznym, a ô ta cegła to sie po tymu rozchodzi, że sam naôkoło sōm familoki i dōmy tyż z czerwōnyj cegły, tak coby ôna pasowała. Ale ôna przechodziła rozmajte koleje, remōnty, naprawy, ale tyż trocha jij sie dostało ôd szkōd gōrniczych. Tak że tyn dzisiejszy budynek, na kery sie dziwŏcie, to je nowy. I sam tyn piyrszy rok szkolny w tym nowym budynku to bōł w roku 1997 na 98. Ale fajno je, niy? Na Czułowie przi głōwnyj trasie je pomnik powstańcōw ślōnskich. Jŏ je wnuczka powstańca ślōnskigo. No powiecie, że to już prawie 100 lŏt tymu nazŏd i po co to spōminać?
Ślōnzoki walczyły ô Polska, ô polskość. I sam na piyrsze powstanie zginyło trzech chłopa, takich synkōw, młodych. Potym w tym trzecim powstaniu walczyli już tyszanie, czułowianie tam pod Annaberg, pod Gōrōm Świyntej Anny. Ale tyn pōmnik, ôn powstoł z inicjatywy sam tych ludzi. W 1937 było take pismo, kere było skierowane do ówczesnych władz, coby sam mōg powstać pōmnik, i w tym piśmie było wyszczególniōne, że ône sie wszyjsko same zrobiōm, że ône majōm materiały, że niy potrzebujōm ani transportu, ani ôpłat za nic, że tyn pōmnik powstanie zbudowany z inicjatywy i serca tych ludzi. No i sam go mocie. Mało fto wiy, że w Czułowie bōł ôbōz jeniecki. Ôn mioł taki numer E701, ale to była filia ôbozu jenieckigo w Łambinowicach. Było sam ino 57 jeńcōw. Głōwnie byli to Australijczycy, Kanadyjczycy i Anglicy. I jak sie wōm wojna i nōm tyż, niy, kojarzy z czymś niypiyknym, ze śmierciōm i brakiym miłości, to akurat chopy w tym ôbozie niy miały sie źle. Ône pracowały we papierni, mogli dostŏwać pakety rozmajte z takimi tyż rzeczami, co byście nawet niy podejrzewali, że we wojna ludzie by to mieli. Kakao, szokulada, cygarety. I bardzo szybko pomiyndzy ludnościōm a tymi żołnierzami zaczyna istnieć współpraca, no wiycie, ekōnomicznŏ, ale tyż zakwitła miłość. I mōmy na to dowōd. Taki chop, co sie mianowoł Jerry Lee, ôn sie zakochoł w takij naszyj czułowiance, kerŏ sie mianowała Cecylia Gospodarek ôbecnie. No ôna już pomarła w tym roku, we styczniu, 92 roki były, ale zachowała sie ta cołkŏ miłość, ôna sie za panny nazywała Pech i sōm na to dowody tak jeszcze w tyj ich familiji. Tak że przoli sie mimo wojny, a może właśnie ku tymu, że była wojna, że miłość wszystko zwyciężŏ.